Dziewicą jest się na różne sposoby. Z pewnością szczególnie kobiety są dziewicami wtedy, gdy nikt nie wybrał ich jako małżonki. Powinno tak być również w odniesieniu do mężczyzn. Ale nie zawsze tak jest. To jest złem, bo młodzież przedwcześnie, z młodzieży przedwcześnie zbrukanej żądzą może wyrosnąć jedynie głowa rodziny chora w uczuciach i często także na swoim ciele. To się wszystko mści we wszystkich dzisiejszych relacjach. Bywa dziewictwo z wyboru, dziewictwo dusz poświęconych Panu w porywie wierności. Piękne dziewictwo, mówi Pan Jezus. Ofiara miła Bogu. Jednak nie wszyscy potrafią zachować tę biel lilii o prostej łodydze skierowanej ku niebu, nie zważającej na błoto ziemi, otwartej jedynie na pocałunki słońca Boga i Jego rosę. Wielu jest takich, którzy zachowują jedynie wierność materialną, lecz są niewierni w myślach. Żałują i są spragnieni tego, co ofiarowali. Ci są jedynie w połowie dziewicami. Jeśli nawet ciało pozostaje nietknięte, to sercem tak nie jest. Stąd też w Ewangelii często słyszymy, Pan Jezus nas wszystkich mówi, że w myślach już każdy z nas cudzołoży. Materialnie, czy to w małżeństwie, w kapłaństwie jesteśmy wierni, ale myśli, żądza sprawia, że jest się, Bóg to Pan Jezus nazywa, w połowie dziewicą. Serce burzy się i wrze, wydziela zmysłowe wyziewy, tym bardziej wyrafinowane i godne potępienia, że są one wytworem myśli, która pieści, syci i sprawia, że wyobrażenia roją się od zaspokojeń niedozwolonych dla wolnych, a jeszcze bardziej zakazanych dla tych, którzy złożyli ślub. W tym tkwi obłuda ślubu. Istnieje zewnętrzny przejaw ofiary, lecz brak jej urzeczywistnienia. Zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś przyjdzie do mnie z lilią obłamaną z powodu złoczyńcy, a inny przychodzi z lilią nienaruszoną, lecz zbrudzoną zalewem zmysłowości, pieszczonej i podtrzymywanej dla wypełnienia godzin samotności, pierwszego nazwę dziewicą, a drugiemu nie przyznam tej godności. Czyli jakby jakby ktoś złamał ślub czystości, ale walczy i trwa, Bóg go mówi, jego nazwę dziewicą, a tego, kto trwa w zmysłach, choćby był nieskazitelny, nie nazwie go Bóg tak. Pierwszemu dam podwójną koronę dziewictwa oraz męczeństwa z powodu jego zranionego ciała i serca, pokrytego ranami wywołanymi okaleczeniem, jakiego on nie chciał.
Dopiero z perspektywy czasu w kapłaństwie rozumie się, co to jest białe męczeństwo. Każdy z nas ma naturę cielesną i dobrze wie, czego się ona domaga, jakie są porywy, jakie są bunty, wzburzenia. A co dopiero, kiedy trzeba ją w całości utrzymać w dyscyplinie. Dalej mówi Pan Jezus, wartość czystości jest tak wielka, że jak widziałaś, szatan próbował najpierw doprowadzić mnie do nieczystości. Tu Pan Jezus pokazuje przestrzeń kuszenia. Bo tu Pan Jezus, gdzie Pan Jezus byłby nieczysty, bo by mu oddał pokłon, gdzie przyjąłby ofertę królestwa. To już jest nieczystość. In, inne przestrzenie. Więc pierwsza bitwa szatana zaczęła się od tego, żeby była jakaś furtka. Żebyś był powiązany ze światem, żebyśmy na ciebie mieli haka, żeby można było jakokolwiek uderzyć na ciebie. On wie, że grzech zmysłowości niszczy duszę i czyni z niej łatwy żer dla innych grzeszników. Bo myśmy się nauczyli grzech zmysłowości to tylko ciało, dzieci nie, to bogactwo, to pragnienie tytułów, to zazdroszczenie komuś krowy, temu auta, rozumiecie? Wysiłki szatana, aby mnie pokonać, skupiły się na tej podstawowej sprawie, chodziło o zmysły. Chleb i głód są materialnymi formami symbolizującymi apetyt pragnienia. Szatan wykorzystuje je dla osiągnięcia swego celu. Mnie ofiarował jeszcze inny pokarm, chcąc doprowadzić do tego, żebym upadł jak pijany do jego stóp. Za to dostaniesz królestwa. Stąd też często wielu polityków ma prosty mechanizm. Bylem był przy władzy, to się z diabłem dogadam. Czyli stąd bierze. Z diabłem się dogadam, bylem był tylko przy władzy. <clears throat> Potem miało, miałoby nadejść łakomstwo, pieniądze, władza, bałwochwalstwo, bluźnierstwo, wyparcie się Bożego prawa. Bo kuszenie diabła w tej czystości poszłoby w tym kierunku i jakby Panie tu legł, no to wtedy przychodzą choroby zwane łakomstwem, pieniądz, pieniądz, władza, bałwochwalstwo, bluźnierstwo, wyparcie się Boga. Jednak pierwszym krokiem, który by mną zawładnął, była kobieta. Tego samego sposobu użył dla zranienia Adama szatan. Świat wyśmiewa się z żyjących czystości. Ci, którzy są brudni z powodu nieczystości, zamierzają się na tych, którzy są czyści. To jest normalne. To widać już w dzieciach, młodzieży. Jak nie zrobi ktoś w gimnazjum tego, co robi całość, to też jest maminsynek. I od razu, żeby nie był inny od nas, co robią?
Niszczą go psychicznie. To jest terroryzm. Mam przypadek sprzed paru miesięcy. Dorastający już młodzieniec. Koledzy się na studiach dowiedzieli, że nie pije. Włamali się do akademika i wlali mu trzy piwa do ust na siłę. Rozumiecie? To jest na tej ziemi. Dzieci, to jest na tej ziemi. Jeśli świat zachowuje jeszcze odrobinę światła, to zawdzięcza je tym, którzy pozostają czyści na świecie. Oni są sługami Boga, potrafią Go zrozumieć oraz powtórzyć Słowo Boże. Powiedziałem, błogosławieni czystego serca, albowiem bo oni Boga oglądać będą. Kiedy się nie uwolnicie od świata i jego żądzy, pożądliwości, nie doświadczycie w swoim życiu spotkania z Bogiem. Zaznaczam, Panu Jezusowi chodzi nie tylko o pożądliwość ciała, bo my mamy też pewne zniszczenia technologiczne. Czystość serca, to wam pokazałem, to jest cała przestrzeń różnorakich odniesień do świata i do człowieka. Ci, u których opary zmysłowe nie mącą myśli, oglądają Boga. Słyszą Go, idą za Nim i pokazują Go innym.